Zacznij w siadzie skrzyżnym z wydłużonym kręgosłupem, zrelaksowanymi ramionami. Weź wdech, zrób wydech. Przenieś uwagę do ciała, do oddechu. Zrób wdech. Z wydechem odłóż dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Wejdź do pozycji stołu. Zrób wdech, unieś klatkę piersiową w górę. Z wydechem wypchnij plecy. Wdech, klatka piersiowa w górę. Wydech, okrągłe plecy. Wdech, pozycja krowiego grzbietu. Wydech, koci grzbiet. Jeszcze kilka cykli krowy i kota. Połącz je ze swoim oddechem, z wdechem, unosząc klatkę piersiową, kość ogonową w górę, z wydechem podwijając ogon, wypychając kręgosłup. Wróć do centrum, zrób wdech. Z wydechem przejdź na początek maty, wyprostuj się, wstań, weź wdech. Z wydechem odstaw lewą nogę do tyłu, ugnij prawe kolano i wydłuż boki ciała. Wyciągnij ręce, złącz dłonie nad głową i wejdź w pozycję wojownika pierwszego. Zrób głęboki wdech. Z wydechem obniż miednicę odrobinę bardziej. Weź wdech. Z wydechem skręć lewą stopę w stronę szerszego boku maty i rozstaw ramiona po bokach ciała. Wojownik drugi. Spójrz na prawą rękę. Weź głęboki wdech, postaraj się, aby twoje ramiona były w jednej linii. Zrób wydech, osiądź.